Nabieram nitkę na szydełko i przeciągam przez dwie pętelki. Robię półsłupek. Jeden węzeł już jest gotowy. Następnie znów wyciągam nitkę mniej więcej na taką, od-, wiel-, taką wysokość jak poprzednio. Wiadomo, że to nie musi być idealnie równo, bo to będzie bardzo wzorek ażurowy, także wszystkie nierówności się zgubią, nie będzie nic widać. Wyciągam nitkę, znów łapię sobie za ten półsłupek kciukiem i tym palcem środkowym i nabieram nitkę na szydełko, przeciągam przez tę pętelkę Tutaj mam taki trójkącik. Wbijam się pod tą pierwszą nitkę, nabieram nitkę na szydełko i robię półsłupek. Znów wyciągam nitkę, łapię za ten półsłupek, nabieram nitkę na szydełko, przeciągam przez ten, tę pętelkę, nitkę, nitką, szydełkiem przechodzę pod tą nitkę, nabieram, mam dwie nitki na szydełku i robię półsłupek. I znów wyciągam. Nabieram nitkę na szydełko, tutaj sobie trzymam ten półsłupek, przeciągam przez tę pętelkę, przechodzę szydełkiem pod tą pierwszą nitkę, nabieram nitkę na szydełko, mam dwie nitki i robię półsłupek. I w ten sposób robimy nasze węzły. To jest moher, dlatego ona się tak mechaci, ale będzie bardzo przyjemna w dotyku. Znów wyciągam nitkę na szydełko, nabieram tę nitkę, przechodzę pod tą niteczkę jedną, nabieram i robię półsłupek. I znów nabieram, przechodzę szydełkiem pod niteczkę i robię półsłupek. I od razu sobie wyciągam. Tak. Nabieram nitkę na szydełko, przechodzę pod tą pętelką, szydełkiem przechodzę pod niteczkę, nabieram nitkę i robię półsłupek. Liczba tych węzłów Salomona zawsze musi być parzysta, bo inaczej nam wzorek nie wyjdzie. Proszę sobie zrobić teraz taką ilość węzłów Salomona, jak szeroki chcecie mieć szalik. Później wrócę do Was i powiem, jak zrobić drugi rząd.
Zrobiłam już sobie węzły na długość siedemdziesiąt pięć centymetrów, bo taką długość sobie wyliczyłam od pach w dół. Teraz przechodzę do następnego rzędu. Żeby rozpocząć następny rząd, muszę jeszcze zrobić dodatkowo do tej długości, którą chcę mieć, mieć jeszcze trzy węzły Salomona. Raz, dwa i trzy. Teraz te trzy węzły omijam, które zrobiłam sobie dodatkowo, i omijam jeszcze jeden węzeł, czyli po tej prawej stronie zostawiam cztery węzły i wbijam się w ten półsłupek. I robię półsłupek. I znów robię. Wyciągam nitkę większą troszkę i zrobię dwa węzły Salomona. Jeden i drugi. Znów przechodzę tutaj, gdzie miałam ten pierwszy rząd tych węzłów. Omijam jeden węzeł i wbijam się w następny. Będę się teraz wbijała w co drugi węzeł w miejscu, gdzie jest ten półsłupek, i robię półsłupek. Znów robię dwa węzły Salomona. Jeden i drugi. Znów omijam jeden węzeł, drugi i za drugim wbijam się w półsłupek, robię półsłupek. I tak cały rząd. Zrobiłam już ten rząd, jestem już na końcu, wbiłam się w początek tej robótki, zrobiłam półsłupek. Wszystko mi tutaj fajnie wyszło, ponieważ miałam y, parzystą liczbę y, węzłów Salomona w tym pierwszym rzędzie. Teraz przechodzę do trzeciego rzędu. Tak jak w drugim robię trzy węzły Salomona. Raz, Dwa i trzy. Teraz obracam robótkę i te trzy węzły omijam, wiadomo, i jeszcze ten pierwszy węzeł omijam, wbijam się półsłupek za tym pierwszym węzłem i znów robię półsłupek. Teraz robię dwa węzły, raz i dwa. Znów dwa węzły omijam, jeden, drugi i wbijam się za tym drugim półsłupek, wykonuję półsłupek. I już teraz ta robótka nabiera fajnego kształtu, będzie prostokątna i taki ażurkowy, bardzo leciutki wzorek. I tak będziemy wykonywać na taką długość, e, szerokość, bo teraz robimy szerokość, przepraszam, na taką szerokość, na jaką potrzebujemy. Znów omijam jeden, drugi, wbijam się w półsłupek. I tak proszę sobie zrobić właśnie taką szerokość, jaką potrzebujecie. Mój szalik już jest gotowy. Jest bardzo delikatny, przyjemny w dotyku i bardzo ażurowy. Zrobiłam go sobie na taką wielkość, na którą potrzebowałam i rozpoczęłam już obrabiać te boki. Boki obrabiam w ten sposób, że na tych węzłach wykonuję dziesięć słupków. Raz, dwa, osiem, dziewięć i dziesięć. I tutaj, gdzie miałam te półsłupki, ten półsłupek, robię oczko ścisłe. Taki prosty, takie proste wykończenie. I znów tutaj mamy teraz dwa węzły Salamona, czyli robię dziesięć słupków. trzy, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I znów tutaj na tym półsłupku robię oczko ścisłe. I tak całe te okrążenie. Jeśli Wam się mój filmik podobał, to proszę o subskrypcję, komentarze i lajki i zapraszam na kolejne moje filmiki. Do zobaczenia.